Tutaj dostawca z McDonald's. Czekam pod twoimi drzwiami ode wczoraj. Otwieraj te drzwi natychmiast.
Twoje biedne auto stoi za blisko mojego domu. Przesuń je, bo przez to mój dom staje się brzydki i biedny.
Przecież ja tu tylko dostarczam McDonald's.
I co z tego? Przesuń ten złom.
Wyluzuj. Dostarczenie tego jedzenia zajmie mi dwadzieścia sekund.
Wyluzuj, a jak ktoś znajomy będzie przechodził obok, pomyśli, że jestem biedakiem.
To gdzie mam zaparkować?
Tam, skąd przyjechałeś. Parking McDonald's jest dwa kilometry stąd. Zaparkuj tam.
Ty chcesz, żebym zapieprzał dwa kilometry pieszo do twojego domu?
U, no raczej nie chcę widzieć tu tego złoma.
Myślisz, że nie mam lepszych rzeczy do roboty? Mam jeszcze inne dostawy do zrealizowania.
Czy ty odmawiasz przeparkowania swojego auta?
Tak. I co mi niby zrobisz?
To jest niedopuszczalne. Zadzwonię po swoją ochronę, jeśli nie przeparkujesz tego złomu.
Dobra, nieważne.
Gdzie jest moja dostawa z McDonald's? Czekam na nią już trzydzieści minut.
No właśnie. Wygląda na to, że twoje zamówienie znalazło nowego właściciela.
Oddałeś moje jedzenie jakiemuś nędznemu bezdomnemu?
No i co z tego? On przynajmniej się z niego ucieszył, a nie jak ty robił awantury.
Dzwonię do twojego szefa.
Spoko, rób co chcesz. Mam screeny całej naszej konwersacji, więc wyślę to mu jako dowód.
Ale ty jesteś głupi. Myślisz, że on uwierzy tobie, a nie mnie? Hahaha, będziesz zwolniony. Twój szef wyrzucił mnie z McDonald's i zakazał mi tu wstępu na zawsze.
No to masz pecha. Zawsze możesz wynająć kucharza, pewnie cię na niego stać.
Mam dosłownie zakaz wstępu do każdej restauracji. I jestem na czarnej liście u kucharz. Jak mogłeś mi to zrobić?
No cóż, w takim razie czas kupić sprzęt do gotowania. A skoro nawet oleju nie możesz używać, bo byś spaliła dom, to zatrudnij Didiego, żeby gotował ci na olejku dla dzieci.